Siemaneczko kochani, z tej strony Strzelbol z kanału Strzelby Grają. Jak obiecałem, robię update kolejny, czyli odcinek szósty. Ściany zostały na raz pomalowane, sufit został odcięty. Farba to jest, jak widzicie, szarawa, łącząca też brokat w sobie. Myślę, że sufit wyszedł bardzo fajnie, jest naprawdę mega, mega robi robotę. No oświetlenia jeszcze nie mam, ale kable jak widzicie mam już powyciągane. Tutaj jak i tutaj. W gniazdkach tak samo. Wnęka okna też jest na czarno pomalowana. No i tak jak widzicie, jest, ściana jest na raz pociągnięta, więc efektu jeszcze jakiegoś tam nie ma. No ale i tak już wygląda mega, jak wyglądało. No jutro będziemy malować na drugi raz, znaczy ja będę malował na drugi raz. Plus do tego jutro zamierzam kłaść panele na podłogę. No i będę uzbrajał gniazdka, podłączał elektrykę i zakładał lampy. No jutro będzie dużo update, także czekajcie na kolejny film, jeśli wam się podoba budowa mojego studia i to jak to prowadzę i robię. Robię to pierwszy raz w sumie, jeśli chodzi o taki vlog. Także proszę lajkujcie, dajcie jakieś komentarze. No i nie wiem, doradźcie co, co tam uważacie, może co powinno się znaleźć w takim studiu, co wy byście chcieli widzieć w takim studiu i w ogóle. Także trzymajcie się, no i do zobaczenia jutro. Strzelbo z tej strony. Także serdecznie żegnam, na razie, hej.